Mężczyzna o dwóch zupełnie różnych obliczach. Z jednej strony seryjny gwałciciel, oszust, fałszerz i co najważniejsze zabójca. Z drugiej zaś przystojny, czarujący mężczyzna o ciemnej karnacji. Często porównywany do bohatera książki 50 twarzy Greya. Jego partnerki mówiły, że jest rewelacyjnym kochankiem. To kolejny materiał na moim kanale, który opowiada o mało znanym zabójcy. Tym razem przenosimy się do Wielkopolski. Tyklewicz ma na swoim koncie trzy śmiertelne ofiary. Jego historię rozpoczynamy w miejscowości Gaj Wielki, ponieważ to właśnie w tej okolicy odnaleziono zwłoki 40-letniej kobiety. Był to początek śledztwa, które doprowadziło do schwytania trzykrotnego mordercy. Lokalna prasa zamieszcza komunikat o zaginięciu kobiety. Ślad po niej urywa się na peronie dworca. Ktoś widział, jak wsiada do pociągu. Według relacji świadków zaginiona była szykownie ubrana, a jej paznokcie zdobił świeżo pomalowany czerwony lakier. Mogła jechać na randkę, na spotkanie, z którego już nie wróciła. Niestety w momencie publikacji komunikatów prasowych 40-latka już nie żyła. Milicjanci dowiedzieli się o tym kilka dni później. Na zwłoki trafił przypadkowy mężczyzna z okolic Gaju Wielkiego. Tego dnia wybrał się na długi spacer. Udało mi się do niego dotrzeć. Po 40 latach od tego zdarzenia wciąż pamiętał ten dzień. Takich chwil się chyba nie zapomina. 40 lat temu miał w zwyczaju chodzić na długie spacery, nawet kilkukilometrowe. Tak było również i tego dnia i los chciał, że wybrał to samo miejsce, które 10 dni wcześniej na swój atak wybrał Grzegorz Tyklewicz. Gdy był w połowie polnej drogi, poczuł silny, nieprzyjemny zapach. Podszedł bliżej. Zapach wydobywał się spod gruszy. Zauważył fragment ludzkiej nogi. Jako pierwsze skojarzyło mu się, że jest to proteza. Taką informację znalazłem w protokołach z jego przesłuchania. Teraz mężczyzna nie pamiętał już o tym, ale opowiedział mi, że wciąż ma przed oczami tę zmasakrowaną twarz tej kobiety.
Bezpośrednią przyczyną zgonu były urazy mózgowo-czaszkowe zadane narzędziem o dość dużej powierzchni. Złamanie kości czołowej po stronie prawej. Stwierdzono złamanie kości jarzmowej, wgniecenia i złamania stwierdzono także w części potylicznej. Urazy zadane zostały z dużą siłą.
Nie miał wątpliwości, że jest to ofiara zbrodni. Czym prędzej wrócił do wioski i tam próbował znaleźć sołtysa, ponieważ tylko tam był jeden z nielicznych aparatów telefonicznych na terenie całej miejscowości. Stamtąd zawiadomiono milicję.
Notatka urzędowa, 18 sierpnia 1979 roku. W dniu dzisiejszym o godzinie 9:50 posterunek MO w Tarnowie Podgórnym został powiadomiony telefonicznie, że na polnej drodze w krzakach pod drzewem znajdują się zwłoki kobiety.
Tego dnia termometry wskazywały 26 stopni Celsjusza. To był upalny dzień, jak również i upalne lato. I to przyczyniło się również do rozkładu zwłok. Tym bardziej, że ciało leżało już tam od 10 dni. Kobieta nie miała przy sobie torebki ani dokumentów. W protokole znalazłem informację, że na jej ręku był zegarek, którego wskazówki zatrzymały się na godzinie 10:47. Czy był to moment, w którym doszło do ataku? Bliscy ofiary zwrócili uwagę, że z jej palców zniknęły pierścionki. 40-latka lubiła biżuterię. Sprawca zabrał ze sobą te kosztowności. Milicja miała nadzieję, że może dzięki temu uda się do niego dotrzeć. Może w najbliższych dniach będzie próbować sprzedać biżuterię, a może już to zrobił na którymś z lokalnych straganów. Zapewne dobrze wiecie, że w tego typu przypadkach, jeżeli mówimy o zaginięciach lub zbrodniach, to jako pierwszy na celownik śledczych zazwyczaj trafia partner zaginionej lub zabitej osoby. Podobnie było i w tym przypadku. Milicjanci przesłuchali męża zamordowanej kobiety, jednak szybko został on skreślony z listy podejrzanych. Przesłuchano również także jej znajomych. Niestety, nikt nie wiedział, z kim tego dnia miała się spotkać. Milicja nie miała żadnego punktu zaczepienia. O szczegółach śledztwa możecie posłuchać w nowym podcaście Sylwetka mordercy, który jest dostępny na takich serwisach jak Spotify, Apple Podcasts lub YouTube. My tymczasem przenosimy się do wsi Tomice, ponieważ tam 3 miesiące później nieznany sprawca zaatakował po raz kolejny. Tomice, wieś znajdująca się około 30 km na zachód od Poznania. Mamy koniec listopada 1979 roku. Pewien rolnik zwraca uwagę na leżące w krzakach zwłoki. Ten widok niezwykle go przeraża. Nie ma wątpliwości. Na środku pola obok drogi leży zmasakrowane ciało młodej kobiety. Na miejscu pojawia się milicja.
W okolicach szyi i karku liczne sińce i wylewy podskórne. W okolicy potylicznej prawej rany tłuczone sięgające kości czaszki. Nie wykryto alkoholu w moczu i krwi, nie stwierdzono gwałtu ani obecności trucizn. Śmierć gwałtowna z powodu obrażeń szyi.
Tym razem również nie było wątpliwości, że jest to ofiara zabójstwa. W dodatku sprawca był niezwykle brutalny. Okoliczności tej śmierci były bardzo podobne do zdarzenia, do którego doszło 3 miesiące wcześniej. Z dłoni kobiety, z jej palców również zniknęły pierścionki. Gdy zbierałem informacje do podcastu Sylwetka mordercy, odwiedziłem Tomicę. Próbowałem dotrzeć do miejsca, o którym wcześniej czytałem w protokołach. Chciałem zobaczyć na własne oczy, jak zmieniła się ta polna droga na przestrzeni 40 lat. Jeden z mieszkańców wioski opowiedział mi, jak trafić w to miejsce. Na środku pola, w krzakach, odnalazłem stary, zardzewiały krzyż. Z dala od głównej drogi i zabudowań. To była głośna sprawa w całej okolicy. Starsi mieszkańcy dobrze o tym pamiętają. Taka zbrodnia w tak małej społeczności nie zdarza się często. Nie sposób o tym zapomnieć. Ofiara miała zaledwie 21 lat. Znaleziono ją po 2 tygodniach od zaginięcia. Nadzorowała budowę własnego domu na peryferiach Poznania. W przyszłości miała tam zamieszkać ze swoim ukochanym. W budowę domu wkładała wiele energii. Finansowo pomagali jej w tym rodzice, ale całą resztą zajmowała się sama. Milicjanci dotarli do informacji, że w dniu zniknięcia miała się spotkać z pewnym mężczyzną. Obiecał on, że załatwi dla niej drut zbrojeniowy. Materiał miał być wykorzystany w budowie. Na miejscu zdarzenia zabezpieczono wiele śladów. Między innymi stare robocze rękawice, które leżały tuż obok zwłok. Zabezpieczono również ślady opon. Rozstaw kół oraz bieżnik wskazywał na to, że sprawca mógł przyjechać w to miejsce samochodem marki Żuk. I to właśnie ten stary samochód marki Żuk okazał się kluczem do rozwiązania tej zagadki.
Jeden z mieszkających w pobliżu mężczyzn zwrócił uwagę na ten pojazd. Zapamiętał, że żuk był widziany w okolicy miejsca zbrodni mniej więcej w tym samym czasie, gdy doszło do zabójstwa. Co więcej, zapamiętał, że na pewno jest to samochód, który należy do jednego z mieszkańców pobliskiej wioski. Właściciel żuka został przesłuchany. Okazało się, że pojazd często pożyczał swojemu sąsiadowi. Był nim Grzegorz Tyklewicz, który jeździł tym samochodem również w czasie, gdy doszło do zbrodni. Ponadto w dniu zaginięcia jednej z kobiet z samochodu zniknęły należące do właściciela stare robocze rękawice. Były to te same rękawice, które znaleziono przy zwłokach kobiety. Tyklewicz przyznał się, że je zgubił i obiecał je odkupić. Jednak nigdy tego nie zrobił. Tyklewicz dotychczas był znany milicji jako drobny złodziejaszek. Często zmieniał pracę, ponieważ był z niej regularnie wyrzucany. Przesłuchano kobiety, z którymi się spotykał. Te opisywały go jako rewelacyjnego kochanka. W podziękowaniu za intymne spotkania często wręczał im złotą biżuterię. Miał tak wiele pierścionków, że każda mogła wybrać ten, który najbardziej jej się podobał. Wręczanie biżuterii było także sposobem rozliczenia z prostytutkami, z których usług także zdarzało mu się korzystać. Niektóre z przesłuchanych rozpoznały skradzione pierścionki, które należały do zamordowanych kobiet. Grzegorz Tyklewicz zostaje zatrzymany 3 grudnia 1979 roku. Gdy trafił już do aresztu, jeden z milicjantów zwrócił uwagę na tę jego niezwykle ciemną karnację. Od razu skojarzył sprawę sprzed roku, niewyjaśnioną sprawę, w której to poszukiwany był mężczyzna o wyglądzie cygana. Na początku 78 roku znika poznański taksówkarz. Znika również jego samochód, Fiat 125P. Zaginiony prawdopodobnie wyjechał na kurs poza miasto z klientem. Kurs, którego nigdy już nie wrócił. Zaginięcie zgłoszono na milicję, ale nie było znaków świadczących o przestępstwie. O sprawie więc szybko zapomniano, zakładając, że taksówkarz dobrowolnie wyjechał z miasta. Dopiero kilka miesięcy później pojawił się nowy trop. Samochód należący do zaginionego został sprzedany na giełdzie w Szczecinie przez kogoś, kto podszywał się pod taksówkarza i legitymował się jego dowodem osobistym. Świadkowie zapamiętali, że był to mężczyzna o niezwykle ciemnej karnacji. Wszyscy nazywali go cyganem.
Oczywiście od razu pojawiło się podejrzenie, że sprzedający może mieć związek z zaginięciem i śmiercią taksówkarza. W Szczecinie tego tajemniczego mężczyznę o ciemnej karnacji widziało wiele osób. Dzięki temu stworzono dokładny portret pamięciowy. I jak się później okazało, ten rysopis do złudzenia przypominał Grzegorza Tyklewicza.
Z akt sprawy. Nie miałem pieniędzy, ale postanowiłem pojechać taksówką. Postanowiłem uciec taksówkarzowi, który zawiezie mnie do Zielonej Góry. Stanąłem na postoju, było tam około 6 osób. Czekałem kilka minut, a gdy podjechała taksówka, wsiadłem do niej. Usiadłem z przodu, był to młody mężczyzna o szczupłej budowie ciała. Skręciliśmy w ulicę Głogowską, dalej przez wiadukt Górczyński pojechaliśmy w kierunku Zielonej Góry.
Według prokuratury Tyklewicz od samego początku miał plan, aby zabić. To właśnie dlatego wziął ze sobą młotek, który posłużył mu później jako narzędzie zbrodni. Ciało wyrzucił po drodze. Później, co prawda, wskazał milicjantom to miejsce, ale mimo wszystko poszukiwanie szczątków było trudne i czasochłonne. Gdy pozbył się już tego dowodu, jakim były zwłoki, skierował się na Szczecin. Tam z pomocą przypadkowych osób, które przed chwilą poznał, sprzedał pojazd Fiat 125P na giełdzie. Wrócił do Poznania i w kolejnym roku zabił dwie kolejne osoby. Tyklewicz miał niezwykle charakterystyczną cechę. Chodzi oczywiście o tę jego ciemną karnację. Z jednej strony był to element, który mógł pomóc go zidentyfikować. Każdy ze świadków, który miał z nim do czynienia, zwracał na to uwagę. Wszyscy opisywali go jako cygana, Bułgara lub Hiszpana, ale najczęściej padało właśnie słowo cygan. Ale jednocześnie ta ciemna karnacja podobała się także kobietom. Myślę, że był to jeden z powodów, dla którego Tyklewicz miał taką zdolność w uwodzeniu kobiet i tak łatwo nawiązywał z nimi relacje. Analizując tę sprawę, nachodzi mnie pewna refleksja. Gdyby nie ten milicjant, który przypadkowo skojarzył te dwa wątki, który zwrócił uwagę na tę ciemną karnację i przypomniała mu się sprawa cygana, poszukiwanego cygana sprzed roku, to kto wie, może Tyklewicz sam z siebie do tej zbrodni nigdy by się nie przyznał i zaginięcie taksówkarza do dziś byłoby owiane tajemnicą.
Współżył z kobietami w wieku od 14 do 58 lat. Zapamiętał około 500, choć sądzić należy, że było ich więcej. Wykazuje zaburzenia erotomańskie z cechami sadystycznymi. Przez całe dojrzałe życie wykazywał nadmierne potrzeby seksualne. Miewał stosunki codziennie, czasami wielokrotnie. Niekiedy z kilkoma partnerkami. W trakcie badania powiedział również, że miewał stosunki ze zwierzętami. Zdarzało się nawet, że podniecał go widok zabitej nutrii. Wtedy się onanizował.
Twierdził, że jego rekord zbliżeń podczas jednej nocy to 14 razy. Taką miłosną przygodę miał przeżyć z jedną telefonistką. Jednak zazwyczaj kończyło się tylko na jednym stosunku i mimo zachęty ze strony kobiety nie był w stanie zregenerować sił.
Grzegorz miał niezwykłą łatwość w podrywaniu kobiet. Wiele z nich spotykało się z nim pomimo tego, że wiedziały, iż są okradane i oszukiwane. Wspominały go jako niezwykle przystojnego mężczyznę. Czasami przejawiał brutalne i sadystyczne zachowania. Zdarzało się jednak, że był delikatny i czuły. Dwa zupełnie różne oblicza.
Ja to jestem taki, że codziennie muszę mieć nie jedną, a kilka kobiet. Wiem, że trudno w to uwierzyć, ale to prawda.
Przejdźmy do motywacji. Co kierowało sprawcą? W przypadku zabójstwa taksówkarza tutaj sytuacja jest raczej jasna. Atak nastąpił z pobudek finansowych. Ale w przypadku dwóch zabitych kobiet, dlaczego? Dlaczego Grzegorz je zabił? Jeżeli wiemy, że miał taką zdolność w nawiązywaniu kontaktów i w relacjach z kobietami, że miał w swoim życiu 500 kobiet, dlaczego właśnie te dwie kobiety stały się jego śmiertelnymi ofiarami? Pozwólcie, że przytoczę wam fragment opinii biegłych dotyczący motywu.
Dwóch seksuologów, którzy go badali, wykluczyło tło seksualne zabójstw. Pierwsze zabójstwo było wynikiem tego, że kobieta ugryzła go w przyrodzenie. Drugie zabójstwo było wynikiem odmowy i grożeniem zgłoszenia sprawy na milicję.
Jak przekonywał Tyklewicz, do zabójstwa w okolicy Gaju Wielkiego miało dojść podczas intymnego zbliżenia na polnej drodze. To miejsce również udało mi się odwiedzić. Obecnie droga jest kompletnie zarośnięta i nieprzejezdna, ale 40 lat temu to właśnie tutaj Tyklewicz przywiózł swoją ofiarę. Według przedstawionej przez niego wersji zdarzeń para znała się od długiego czasu. To nie było ich pierwsze spotkanie. Tego feralnego dnia zabójca podczas seksu oralnego miał powiedzieć, że jest żonaty i musi wracać do domu. Przebywająca z nim wtedy kobieta była przekonana, że on jest kawalerem. Kłamstwo rozwścieczyło ją do tego stopnia, że ugryzła go w przyrodzenie. A to z kolei zdenerwowało Grzegorza i doprowadziło do zbrodni. Tyklewicz podniecał się, gdy spotykał się z odmową partnerek. Gdy dochodziło do takich sytuacji, on stawał się coraz bardziej brutalny i agresywny. Taka sytuacja mogła mieć również miejsce w listopadzie 1979 roku. Spotkał się z 21-latką pod pretekstem sprzedaży lub oddania drutu, czyli materiału, który był niezbędny podczas budowy domu.
W trakcie spotkania pojechał w polną drogę. Namawiał na odbycie stosunku, jednak 21-latka nie chciała się na to zgodzić. Sugerowała, że jest jeszcze zbyt wcześnie. Tyklewicz jednak nalegał, a w związku z tym, że spotkał się z odmową, to coraz bardziej go nakręcało. W końcu dziewczyna zagroziła, że zgłosi ten fakt na milicję. To go przestraszyło. Tyklewicz był karany, miał kryminalną przeszłość. Nie chciał mieć znowu związku z milicją, tym bardziej, że przecież rok wcześniej zabił taksówkarza, a niespełna kilka miesięcy wcześniej zabił kobietę. To go przestraszyło i to było powodem zabójstwa. Spotykał się na randki z nowo poznanymi kobietami, pomimo tego, że miał żonę i dziecko, a nawet dwie żony. Tyklewicz był bigamistą i ten zarzut również znalazłem w jego akcie oskarżenia. Jednak stosunki zarówno z jedną, jak i drugą żoną nie układały się dobrze. Był agresywny, często wszczynał awantury. Z żoną żyli w separacji. Proces sądowy rozpoczął się na początku stycznia 1981 roku. Pomimo tego, że w trakcie śledztwa Tyklewicz ochoczo opowiadał o szczegółach zbrodni, na sali rozpraw wszystkiemu zaprzeczył. Przekonywał, że wcześniej opowiadał o zbrodniach, ponieważ zmusili go do tego milicjanci. Proces budził spore zainteresowanie. W lokalnej prasie znalazłem kilka relacji z sali sądowej. Posłuchajcie fragmentu jednej z nich.
Mało kto uwierzyłby, że ten przystojny brunet o urodzie południowca swoją edukację zakończył w 1970 roku w czwartej klasie podstawowej. W każdym razie w towarzystwie, w jakim się nieraz znajdował, sprawiał wrażenie człowieka elokwentnego i, co nie jest bez znaczenia, podobającego się kobietom. Pracę zmieniał jak rękawiczki. Zatrudniony był głównie jako kierowca.
Sąd skazał Tyklewicza łącznie na karę śmierci. Później wyrok został co prawda uchylony i sprawa trafiła do ponownego rozpatrzenia, ale niewiele to zmieniło. Tyklewicz trafił pod stryczek. Pochowano go na cmentarzu na Miłostowie w Poznaniu, czyli w miejsce, na które trafiali najwięksi przestępcy z czasów PRL-u, którzy usłyszeli ten sam wyrok, co Grzegorz Tyklewicz. Sprawa Tyklewicza zawiera więcej ciekawych szczegółów, ale o tym możecie już posłuchać w moim nowym podcaście. Aby go znaleźć, wystarczy wpisać w wyszukiwarkę na Spotify, Apple Podcasts albo Google Podcasts Sylwetka mordercy. Pierwszy sezon skupia się na postaci tego zabójczego uwodziciela, a kolejny sezon już niebawem.